Dzień dobry, jesteśmy w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Starachowicach, w filii numer pięć dla dzieci i młodzieży w Plastusiu. Książki, które Państwo widzicie tutaj na półkach, to książki w języku ukraińskim. Są przygotowane dla dzieci, dla dorosłych z Ukrainy, którzy tutaj w naszym mieście żyją, pracują, mieszkają. Mamy czytelników, właśnie tych najmłodszych z Ukrainy, dlatego cieszymy się bardzo, że te książki do nas trafiły i serdecznie za nie dziękujemy. I oczywiście zapraszamy wszystkich, którzy mają ochotę je przeczytać.
Bardzo się cieszę, że dostaliśmy książki z rodzin z Ukrainy, które były przeprowadzone przez naszych wolontariuszy. I teraz serdecznie zapraszamy wszystkich, i dorosłych, i dzieci, do Biblioteki Miejskiej do przeczytania tych książek. Serdecznie dziękujemy.
Dzień dobry, Meks Ciszek. Ja się bardzo cieszę, że mogę być częścią tego wspaniałego projektu. To, że mogę przywieźć te książki z Ukrainy, że prowadzimy tam dalej zbiórkę dla dzieci w różnych miastach, dla dzieci, które tutaj mieszkają w Starachowicach. Zbieramy dalej we Lwowie, w Odesie oraz w Barze, w innych miastach. Także jeżeli ktoś mnie słyszy z Ukrainy, to jestem tam dosyć często i mogę przywieźć te książki tutaj, tak aby dzieci ukraińskie nie zapomniały swojego ojczystego języka.
Cztery.
Szanowni Państwo, Starachowicki Księgozbiór Starachowickiej Biblioteki Publicznej wzbogacił się o nowe pozycje. Między innymi Hobbit Tolkiena, Karol May, Winnetou, ale w wersji ukraińskojęzycznej. Serdecznie dziękujemy miastu Bar za wsparcie i za to, że te książki wylądowały w tej chwili na półkach naszej Starachowickiej Biblioteki Publicznej i dzięki temu każdy z mieszkańców, Polacy, Ukraińcy, będą mogli skorzystać z tych książek i oddać się wspaniałej przygodzie. Serdecznie dziękujemy Wam za każdą książkę.
Я є випадковим гостем у нашого приятеля Макса, який допомагає Україні як волонтер. І мені дуже приємно бачити турботу уряду Старо, Старовіцах, які турбуються за влаштування і побут дітей. І дуже приємно бачити бібліотеку і е, відчувати турботу уряду і рядових поляків, які турбуються про наших дітей, які у вимушеному вигнанні і е, е, мусять жити і вчитися тут, в ваших, вашому місті. Дякую.
Kochani, dziękujemy bardzo społeczności miasta Bar, naszego miasta partnerskiego, za wsparcie naszego miasta w pracach dla społeczności ukraińskiej, która do nas dotarła. Dzięki Waszej pomocy kanon literatury światowej, europejskiej będzie do wykorzystania przez dzieciaki, które są pod naszą opieką, między innymi klasyka polskiej literatury fantasy Wiedźmin Andrzeja Sapkowskiego. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy.
Zapraszamy serdecznie wszystkie dzieci, małe i duże, do biblioteki publicznej, konkretnie do Plastusia na ulicy Żeromskiego osiem. Mamy w swojej ofercie książki ukraińskie, podarowane nam dzięki współpracy z Iną, która, która jest koordynatorem do spraw ukraińskich w naszym mieście. I zapraszamy dzieci do wypożyczania tych książek.